Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witam w kolejnej tygodniówce. Dzisiejszy temat o samotności, ale też o różnicy między byciem samemu a byciem samotnym, ponieważ jest to wielka różnica i rzeczywiście są pewne tematy, które na przykład ludzie słuchający księdza mogą zarzucić mu, że nie rozumie, albo skąd ksiądz to wie. Na przykład kiedy mówimy o małżeństwie, kiedy mówimy o poczynaniu dzieci, kiedy mówimy czasem o relacjach romantycznych, to rzeczywiście częste głosy, może częściej od ludzi, którzy za bardzo w kościele nie są aktywni, głosy krytyki pod adresem księży, że a ksiądz skąd wie, czy z książki jakiejś wyczytał, co on wie o życiu małżeńskim, co on wie o tym, jak się wychowuje dzieci i tak dalej, jakbyśmy my, księża, byli z jakiejś innej planety, nie wychowywali się w rodzinach i to w rodzinach nieidealnych, jak to byśmy my nie mieli relacji z ojcem, matką, jak to byśmy my nie byli normalnie w liceum czy po studiach czasem i nie przeżywali swojego życia tak jak każdy inny normalny człowiek i w pewnym momencie zrozumieli, że Pan Bóg może nas powoływać do czegoś innego. Ale jeżeli chodzi o samotność, to rzeczywiście wydaje mi się, czy bycie samemu, to kapłani, myślę, siostry zakonne szczególnie, mamy dużo doświadczenia w przeżywaniu tego i w układaniu sobie całej tej relacji. No i właśnie relacji z kim? Bo tu chodzi o to, <laughs> czy jest relacja z kimkolwiek, czy jest właśnie samotność. Czy jest bycie samemu, ale w relacji. No ale jak w relacji, to z kim? Jak to sobie poukładać? Co to znaczy też ulokować swoją ufność w jakimś złym związku, albo ulokować swoją ufność tam, gdzie nie można osiągnąć szczęścia, co też prowadzi później do jakiegoś załamania, czy zniechęcenia, czy zawodu. Człowiek potrafi się zawieść i nie potrafi znaleźć już później szczęścia, ponieważ się zawiódł na relacji. Nie dlatego, że relacja była zła, tylko dlatego, że ulokował swoją ufność w tej relacji, a nie powinien być. Był. Także spróbujmy trochę rozgryźć ten temat, przytoczyć kilka rzeczy z Pisma Świętego i myślę, że dobrze byłoby wyjść właśnie z tak naprawdę pierwszego czytania tej właśnie zeszłej niedzieli, czyli szóstej niedzieli zwykłej. I tam było czytanie z księgi Jeremiasza, który mówił o krzewie, który rośnie blisko wody i o krzewie, który usycha, który jest przeklęty, jałowy.
I mówił tak: ci, którzy ufają jedynie ludzkiej sile. No i tutaj ważne by było zrozumieć, co to znaczy ufanie ludzkiej sile, czyli powiedzmy wszystkiemu temu, co stworzone jest przez człowieka, czyli rzeczy materialne. Nawet inicjowanie jakichś relacji czysto takich materialnych, niezwiązanych z życiem duchowym, tylko właśnie często powierzchownych, tak? Wiele jest przyjaźni powierzchownych, one bazują tylko na tym, że robimy coś razem, tak? Nie ma tam głębszej relacji, tylko jeździmy gdzieś razem, chodzimy gdzieś razem, jemy obiady razem, wychodzimy na piwo razem, robimy różne rzeczy. To są właśnie przykłady takiej związanej na ludzkiej sile. Tak, jak mi się nudzi, to dzwonię po tych znajomych, jak mi się chce gdzieś pojechać, to dzwonię po tamtych i tak dalej. Ludzie się otaczają jak największą liczbą ludzi, myśląc, że to jest jakiś właśnie sposób na samotność. A Jeremiasz pisze, ale odwracają się od Boga, są przeklęci jak jałowy krzew na pustyni. Co to znaczy być przeklętym? Może po pierwsze, ponieważ myślę, że nikt nie lubi tego słowa, szczególnie w XXI, przewrażliwionym na wszystko, <laughs> każdy rodzaj krytyki wieku. Przeklętym to nie mówi o karze jakiejś arbitrarnej nałożonej przez Pana Boga, że dobra, ta grupa ludzi jest przeklęta, wszyscy w tej grupie ludzi, ale mówi o związku przyczynowo-skutkowym. Skoro Bóg jest źródłem życia, odwrócenie się od Niego oznacza wybór duchowej pustki, czyli prosta logika. Odwrócenie się od Boga, który jest źródłem życia, powoduje pustkę duchową, jałowość, w końcu śmierć duchową, depresję. Właśnie tu też warto rozróżnić depresję taką biologiczną, tak, psychologiczną, prawdziwą, gdzie człowiek rzeczywiście jest w ciemności i nie potrafi z tego wyjść. I nie ma tutaj wielu zewnętrznych powodów, tak? Ma rodzinę, jest szczęśliwy w małżeństwie, nie wiem, ma pracę, ale wpada w depresję, nie może z niej wyjść. To jest coś innego niż ulokować swoje uczucia właśnie tam, gdzie one nie mogą dać szczęścia, czyli w coś mechanicznego, w coś powierzchownego i wpaść w depresję. To są dwie różne rzeczy. I to nie, że Bóg karze kogoś depresją czy smutkiem, ale człowiek sam wybiera duchową pustynię, ponieważ odwrócił się od Boga. Więc to jest pierwszy warunek, jakby tutaj fundament, który trzeba pokazać. Fundamentem wszystkich relacji powinna być nasza relacja z Bogiem. Jeżeli nie jest, to zobaczycie sami, czy już wiecie, że te relacje będą bardzo powierzchowne albo tylko powierzchowne.
Natomiast dalej Jeremiasz mówi, ci, którzy pokładają ufność w Bogu, czyli właśnie o tym, co próbuję powiedzieć, tym fundamencie, są błogosławieni jak drzewo zasadzone nad wodą, kwitnące nawet w czasie suszy. Co to znaczy kwitnące nawet w czasie suszy? No to właśnie jest ta osoba, która powiedzmy w naszym temacie jest sama, ale nie jest samotna. Co to znaczy w czasie suszy? No to jest właśnie wtedy, kiedy, nie wiem, rozpadła się przyjaźń, rozpadło się małżeństwo, rozpadł się związek, który miał się zakończyć pięknym weselem, ślubem. Coś się rozpadło, coś się stało, ktoś umarł. Umarł mąż, umarła żona, umarło dziecko. Coś zniknęło. Susza duchowa, emocjonalna, osobowa. A człowiek i tak potrafi z tego wyjść obronną ręką, dlatego że pokładał ufność swoją w Bogu. Nigdy nie idealizował człowieka do poziomu Boga. Nigdy nie robił z niego bożka, nigdy nie inwestował w nim wszystkie nadzieje, wszystkie uczucia, ponieważ wie, że każdy przemija. Mąż umrze, żona umrze, dzieci odejdą, znajomi mogą się odwrócić albo też mogą umrzeć. Im starsi jesteśmy, tym więcej tego będziemy widzieć. Dzieci odejdą. To też jest dobry może taki moment, żeby przypomnieć rodzicom, żeby właśnie nie lokowali wszystkich swoich nadziei, wszystkich swoich uczuć i wszystkich swoich pragnień związanych z tym, że o, jak my będziemy trochę starsi, to nasze dzieci muszą być blisko nas. Nie muszą. I nie są. Żyjemy w czasach, kiedy dzieci coraz dalej wyjeżdżają od rodziców. To nie są już te czasy, kiedy na wsi ładnie się budowało domek, obok budowało się drugi domek, gdzie mieli żyć dzieci, albo nawet w tym samym domu, na pierwszym piętrze rodzice, na drugim piętrze dzieci, na trzecim wnuki. To się już skończyło dawno temu. Może gdzieś tam jeszcze istnieje, ale w bardzo małym procencie. Jeżeli teraz taki rodzic żyje sobie, wychowuje dzieci, myśląc o tym, że ja sobie je tu wychowam dla siebie, no to po pierwsze zapomina całkowicie o tym, po co jest wychowanie dzieci, że nie dla siebie się je wychowuje, tylko wychowuje się po to, żeby one miały swoje życie, bo ma wyjść z domu. Syn czy córka, wyjść. Napisane jest w piśmie. A nie siedzieć. Coraz bardziej widzimy też jako kapłani, jeszcze czy tam właśnie chodząc po kolędzie, ja tylko rok chodziłem po kolędzie, w jednym roku chodziłem po kolędzie, ale kolęda była długa, bo była ponad 2 miesiące, czyli takie doświadczenie dobre, bardzo dobre.
I czasem widzi się właśnie tych, którzy nigdy nie wyszli od mamy, nie wyszli z domu. W pewnym sensie się też nie rozwinęli społecznie do końca. Jest tam dużo takiej właśnie ciągle takiego dziecka i takiego ciągle zależności od tej matki, czy zależności od tego ojca. A przecież mamy się rozwijać. No dobrze, nie jest to ten temat, natomiast no, narysowuję jakby taki większy obraz tego, o czym chcę powiedzieć. Czyli już wiemy, co to znaczy być przeklętym. To jest przeklęty w takim sensie, że człowiek, który odwraca się od Boga, jakby ściąga na siebie właśnie taką klątwę tego, że w końcu uderzy w pustkę, jałowość i depresję duchową. Nawet jeżeli będzie miał setki tysięcy osób, followersów na Instagramie, Facebooku, będzie z nimi miał interakcję codzienną. Zauważcie, tak, można tak żyć, można funkcjonować przez lata, można mówić do kamery i myśleć, o tam mnie słucha 100 tysięcy ludzi, 200 tysięcy, czy jak Mr. Beast, który ma 250 milionów followersów i mówi do nich i kiedy wrzuca wideo, to w ciągu jednego dnia może mieć 75 milionów nawet. <laughs> To są rzeczy w ogóle jakieś z kosmosu. Natomiast jaką on ma relację z nimi? Powierzchowną. I jeżeli to byłaby jedyna relacja, na której bazuje, to ona oczywiście szczęścia nie przyniesie, ani zbawienia i człowiek rzeczywiście po wielu, wielu, wielu latach inwestowania tylko w taką relację powierzchowną może kiedyś wpaść w bardzo głęboką depresję, zrozumieć, że nigdy nie było żadnej głębszej relacji. Dlatego powiedzmy, że samotność jako duchowe przekleństwo w świetle tego czytania z Jeremiasza, samotność współczesnego człowieka można postrzegać jako duchową klątwę, konsekwencję błędnej pokładanej ufności. Błędnie pokładanej ufności w rzeczach albo w osobach, które nie potrafią człowiekowi dać pełni szczęścia, ponieważ zostaliśmy stworzeni dla Boga i tylko w Bogu możemy znaleźć pełnię szczęścia. Jeżeli ktoś próbuje zapełnić taką pustkę, która powstała jeszcze przed grzechem pierworodnym, przypominam, bo kiedy Adam chodził po ogrodzie i czuł samotność, to jeszcze nie było Ewy i jeszcze nie było grzechu. Dlatego wszyscy, czy są w małżeństwie, na przykład jesteś w małżeństwie, masz męża, którego uwielbiasz i rozmawiacie dużo, ale doskonale wiesz, że są takie momenty, kiedy jesteś samotna w tym. Nikt nie może cię zrozumieć i to jest ten moment samotności. I jeżeli nie ma tam Boga, to teraz trzeba to jakoś wypełnić. Czymś, zakupami, nie wiem, czy właśnie Instagramem, czy Facebookiem, czy innymi mediami społecznościowymi, czy właśnie jakimiś znajomymi na boku.
I tak samo jeżeli masz żonę. No i wszystko się układa niby fajnie, pięknie, ale są momenty samotności, kiedy nikt nie może w ten moment wejść, oprócz Boga. A jeżeli go nie ma, no to jest właśnie ta klątwa. To jest właśnie błędne pokładanie ufności w czymś innym niż Bogu, nie rozumiejąc tego, że tylko Bóg może to wypełnić. <clears throat> Ci, którzy polegają wyłącznie na ludzkiej sile, odwracają się od Boga, stają się jak jałowy krzew w pustyni, samotni, wyschnięci, bez życia. Może widzieliście kiedyś, jak usycha kwiatek, mnie ciągle kwiatki usychają, albo gniją, bo albo za dużo wody, albo za mało wody, już nic nie rozumiem. I od razu zaczynają się liście, kolor liści zmieniać i już widzę sygnał, jest coś źle. <laughs> Może coś w powietrzu. To potężny obraz współczesnej samotności, której wielu szuka spełnienia w ludzkich osiągnięciach, bogactwie czy sukcesie, a mimo to pozostaje pustymi w sercu. Osoba, która ma wszystko na zewnątrz, tak, nawet miliony followersów, pamiętam jak Kurt Cobain, czyli ten wokalista Nirwany, który nagrał jedną z takich bardzo dziwnych piosenek, Smells Like a Teen Spirit. Strzelił sobie w głowę, tak, popełnił samobójstwo, jak miał 27 lat i mówił o tym, że jak stał na scenie, to kiedy stał na scenie i był otoczony dziesiątkami tysięcy ludzi, którzy go uwielbiali jak Boga, on był ich bożyszczem, on był ich bożkiem, to wtedy czuł się najbardziej samotny. <laughs> Bo jaką on miał z nimi relację? Całkowicie powierzchowną, jak my mamy czasem z wieloma osobami. Tragedia jest wtedy, kiedy nie mamy z nikim głębokiej relacji, a nie mamy jej też z Bogiem, z którym tak naprawdę ze wszystkich osób, to z Bogiem te relacje jest najłatwiej zbudować. Osoba, która ma wszystko na zewnątrz, widzimy tego coraz więcej, tak, materialnie. Styl życia, jak się zmienił w Polsce przez ostatnie 2 lata na taki bardzo europejski, ale nie ma duchowych korzeni w Bogu, staje się jak jałowy krzew. Współczesna samotność to nie tylko problem społeczny, ale przede wszystkim duchowy. To jest mój argument. Znaczy, no nie mój tylko, no ale mówię jako osoba duchowa, tak? Że to jest nasz argument, jakbyśmy powiedzieli może Kościoła. Że to nie jest tylko społeczne, ale duchowe. Objawy głębszego oddzielenia się od Boga. Jeremiasz mówi, że ci, którzy odwracają się od Boga, są jak pustynia. No i wiadomo, że co to znaczy teraz? Różnica między byciem samym a samotnością. Bycie samym i samotność mogą wydawać się podobne, a w rzeczywistości oznaczają różne rzeczy. Bycie samym, po pierwsze można powiedzieć, że to jest wybór. Może być wybór. To jest neutralny lub nawet pozytywny stan, który nie musi wiązać się z cierpieniem.
To czas spędzony w pojedynkę, który może być okazją do odpoczynku, refleksji, modlitwy. Wiemy, że są ludzie na świecie, którzy wybierają stan pustelniczy, na przykład mnisi, którzy szukają Boga w ciszy. Oni czego nie szukają? Przedmiotu. Oni nie szukają bogactwa. Oni szukają Boga, który jest osobą, z którym można wejść w relację. Oczywiście sobie trzeba to uporządkować, bo człowiek jest kompozytem jakby ciała i duszy i wiadomo, że jego ciało też szuka jakiegoś spełnienia, natomiast po pewnym czasie dobrego ulokowywania swoich emocji i uczuć i wiary, ciało jakby, jego potrzeby przechodzą na drugi plan, a dusza rządzi i wchodzi w relację coraz głębszą z Bogiem. Nie tylko mnisi i pustelnicy, czy zakonnice, czy księża niektórzy, którzy są samotnikami i im pasuje bycie samym. I oni tam kwitną. Ale też artyści, twórcy, naukowcy, którzy potrzebują spokoju, wybierają bycie samemu. Osoby, które cenią niezależność i swobodę, czyli osoby, które na przykład w katolicyzmie rozeznały, że one zostaną same, ale nie samotne. One przejdą przez życie same, ale nie samotne. Każdy z nas, gdy potrzebujemy chwili wytchnienia, wyciszenia, kontaktu z samym sobą, chcemy być samym. Nie oznacza to osamotnienia. A może wręcz oznaczać wzrost, wolność, no tak jak mówimy, idź gdzieś tam na rekolekcję. Jedź na rekolekcję. Przyda ci się bycie samemu, tak? To ma być świadomy wybór. A czasem jest tak, że nie jest świadomy, tak, że komuś nagle, właśnie w małżeństwie. Coraz więcej tego widzę, tak jako ksiądz, umiera żona czy umiera mąż, no i teraz ta osoba zostaje sama i widzę bardzo różne zachowania, ekstremalnie różne. Niektórzy rozpadają się całkowicie na kawałki, bo nie mieli głębszej relacji z Bogiem. To ten mąż albo ta żona byli wszystkim dla nich. Nigdy tak nie powinno być, ale tak jest. Oni byli wszystkim dla nich. Oczywiście my wtedy podkreślamy, jaka to jest piękna miłość, jaka to jest piękna relacja i to jest piękne. Ale gdzieś tam została przekroczona granica ubóstwienia praktycznie. I takiej bardzo ludzkiego podejścia do wieczności też, tak, że no okej, teraz ja jak umrę, to jestem z nim znowu albo z nią znowu, a tak nie jest. Małżeństwo kończy się z czasem śmierci. Ono nie trwa w niebie na wieki wieków. My w niebie mamy być w relacji z Bogiem i właśnie dlatego tak ważne jest inwestowanie w tą relację już teraz. No i właśnie, a co to jest samotność? Czyli stan braku i cierpienia, braku relacji i cierpienia z tego powodu. Samotność to uczucie pustki, oddzielenia. Nawet jeśli człowiek jest wśród ludzi, może wynikać z braku właśnie głębokich, prawdziwych relacji. A już najbardziej jest chyba intensywne, kiedy jest w grupie swoich wielkich znajomych i wszyscy gdzieś tam właśnie idą na walentynki, każdy ma parę, a tutaj siedzi osoba, która nie ma pary, a bardzo chce.
I to jest jakby jej obsesja, albo ciągle o tym myśli i już ta relacja z Bogiem jest tylko taka jakby just in case, taka alarmowa, jak wyjście awaryjne. Ja ją sobie tu układam, ale tylko dlatego, że jakbym, broń Boże, nigdy nie znalazła, czy nie znalazł tej drugiej osoby, to jakoś z tym Panem Bogiem tutaj przecierpię. <laughs> To nie tak ma być. Człowiek samemu, sam, który jest sam, nie samotny, ma tą relację budować i to budować ją bardzo mocno. Tak, żeby ona była tą numer jeden relacją, czy kogoś ma, czy nie ma. W tym właśnie sensie, że nieważne, czy będzie w małżeństwie, czy nie będzie w małżeństwie, czy będzie wśród wielu znajomych, czy zostanie samemu i nie będzie wiedział, na którym łożu umrze, jak to śpiewała Sanah w tym, nie pamiętam, jak się nazywała ta piosenka ze słów Słowackiego. Piękna piosenka. Smutno mi Boże. Nie wie, gdzie się do śmierci położę. Właśnie dlatego trzeba mieć tą relację bardzo mocną, bo na końcu człowiek zawsze jest sam, a nie ma być samotny. Samotność jest bólem, tak? Bo to jest czasem oddzielenie od Boga i duchowa pustka, odczucie niezrozumienia i odrzucenia przez innych i to często jest w małżeństwie. No nie, on mnie nie rozumie, ona mnie nie rozumie. No właśnie. I teraz co? Albo zaczniesz szukać kogoś, żeby cię zrozumiał gdzieś wśród znajomych, albo pójdziesz do Boga, który to rozumie. Brak akceptacji siebie i własnych emocji. Znowu. Wszyscy mogą mnie akceptować, ale Bóg zaakceptuje i pokocha. Rozczarowania miłosne, zerwania więzi rodzinnych lub społecznych. Tak, wszystko to człowieka może spowodować, że czuje się samotny. Wiecie, jak czasem ludzie przychodzą do mnie mnie odwiedzić, ja żyję w dużym domu, w którym jest wiele pokoi, jestem sam. I tutaj 99% czasu nikogo nie ma, ale ktoś jest. I przychodzą znajomi i mówią, jak ty... <laughs> I mówią, jak ty tu możesz żyć? To jest taka cisza dziwna. Wiecie, jak ktoś mieszka samemu, to jest w jego domu taka inna cisza. Nawet jak telewizor jest włączony, albo radio chodzi, albo podcast jakiś, albo właśnie tygodniówka. To jest tam, wyczuwa się inną ciszę, ale to nie jest cisza, że tam nikogo nie ma. Tam jest ktoś, tam jest obecność. No jest, ja też mam kaplicę w domu, jest tabernakulum, jest Najświętszy Sakrament, jest obecność. Tylko trzeba umieć w nią wejść, trzeba umieć ją rozpoznać. Jak ktoś żyje w takim właśnie skupieniu na tym, że jest tutaj ktoś, to potrafi to rozpoznać. Nigdzie nie ma tak, że nie ma Boga. Nigdzie nie można powiedzieć, jak tu jest pusto, tu nikogo nie ma. Nie, nie ma takiego miejsca. Bóg jest wszędzie, tak? Szczególnie ci, którzy przeciwnicy Kościoła starają się to ciągle podkreślić. Przecież Bóg jest wszędzie, pod każdym kamieniem, pod każdym krzakiem. <laughs> Oni chcą powiedzieć, żeby nie chodzić do kościoła. Oczywiście my wiemy, że no tak, jest pod każdym kamieniem i krzakiem, ale nie w Eucharystii, nie w obecności swojej największej, najpiękniejszej, którą musimy mieć ciągle relację.
Właśnie słuchałem teraz podcastu siostry Gaudi, tak, Zbliżenia. Piękny podcast, w ogóle ten kanał Blisko Rachamim. Bardzo dużo wartościowych treści. I tam też siostra podkreślała to, jak bardzo Faustyna podkreślała swoją relację z Eucharystią. Że wszystko, mówiła, wszystko, co we mnie jest dobre, wszystko, co we mnie jest święte, to jest tylko i wyłącznie dlatego, że wchodzę w relację z Jezusem w Eucharystii, nie z hostią. Z Jezusem, z osobą. No i właśnie, samotność to jest ból, ponieważ człowiek jest stworzony do relacji, nawet Bóg, który jest Trójcą, żyje w nieustannej wspólnocie miłości Ojca, Syna i Ducha Świętego i człowiek bez miłości, bez więzi stopniowo traci sens istnienia. Nie potrafi sobie radzić. Wiele osób sobie nie potrafi radzić z byciem samemu, wpadają w samotność, a nie muszą. Nie muszą. Mogą się martwić, oczywiście jestem sama, ktoś się mną zajmie, tak? Oczywiście dzieci powinny się zająć rodzicami, ludzie. Jeżeli mieszkacie za granicą i rodzice nagle przestają być w stanie się sobą zająć, no to coś trzeba zrobić. To jest obowiązek. Czci ojca swego i matkę swoją jest rozciągnięte bardzo szeroko i zawsze było, że rodzice się zajmują nami tak w młodości, my się zajmujemy nimi w starości. Ale to nie jest tak, że rodzice mają wychowywać i żądać czegoś. Tu nie chodzi o żądanie, tutaj chodzi o to, że każdy powinien wiedzieć. Wiedzieć o tym, że trzeba rodzicami się zająć, nieważne jaka z nimi jest relacja w tym momencie. Czy w ogóle, czy się kłócicie, czy nie kłócicie, czy się rozumiecie, czy nie rozumiecie, to już jest drugorzędne w tym momencie. To było kiedyś ważne, a w czasie, kiedy rodzic jest obłożnie chory, już nie jest ważne. Ale właśnie jest dużo takiej samotności spowodowanej tym, że ludzie wpadają w samotność, ponieważ są sami i zaczynają się zamartwiać i skupiać tylko na tym, że są sami, <laughs> a nie rozumieć to, że nie są sami, że mają Boga, który ciągle czeka na relacje. Także bycie samym, stan neutralny lub dobrowolny, w którym człowiek może czuć się spełniony i wzrastać, może wybrać wejść w relację z Bogiem albo z innymi ludźmi, albo może cierpieć. Samotność, stan cierpienia i braku, który sprawia, że człowiek czuje się odrzucony, pusty i pozbawiony sensu. Ja też pamiętam ze swojego doświadczenia i to też, jeżeli macie jakichś kleryków znajomych, możecie im to wysłać, kleryków czy księży, że też moje jakby rozumienie bycia samemu i samotnością ewoluowało przez ostatnie 20 lat, bo poszedłem do seminarium, kiedy miałem 20 lat, teraz mam 41 i pamiętam, że na początku bycie samemu było bardzo bolesne. Bo tak, relacja z Bogiem była słaba, była bardzo powierzchowna, była bardzo tylko taka, że poszło się do kościoła, coś tam powiedziało na mszy i tak dalej. Rozumiałem, że Eucharystia to jest Pan Jezus, wierzyłem w to, tak, wchodzimy w jakąś tam relację, ale to było bardzo słabe, żeby człowieka utrzymać samemu.
I wtedy wiadomo, jak się ma 20 lat, widzi się znajomych, randkują, wychodzą i człowiek męczy się i myśli, że kurczę, co ja tu robię? Siedzę w jakiejś kaplicy, 25 chłopa i jak tutaj ma człowiek być szczęśliwy? I mówią, adoruj Pana Jezusa i będzie wszystko dobrze. A tu adorujesz Pana Jezusa i nie jest wszystko dobrze. <laughs> Bo człowiek szuka innej relacji, tak? Szuka relacji właśnie z kobietą, bo to jest jakby naturalne dla człowieka. I teraz jak sobie to poukładać, żeby tą relację, której się nie ma, wypełnił Pan Bóg? Da się, da się. Tak jak mówię, to wszystko ewoluowało przez lata, zmieniało się i teraz rzeczywiście jest się samemu, ale nie jest się samotnym. I człowiek często nawet preferuje bycie samemu, ponieważ może z Bogiem sobie poukładać pewne rzeczy i kto zrozumie księdza, jak nie tylko kolejny ksiądz albo Bóg. Tutaj grono ludzi, którzy zrozumieją kapłana, jest bardzo, bardzo wąskie. Rodzina nie zrozumie kapłana, rodzice nie zrozumieją i bracia, siostry też nie. Nawet zakonnica nie, tylko kapłan. Więc wąskie bardzo grono. No i trzeba sobie to poukładać, ale tak każdy powinien sobie to układać. Jak unikać samotności? Może na koniec. Zadbać o relacje. Pielęgnować więzi z rodziną, przyjaciółmi i wspólnotą, ale rozwijać życie duchowe i relacje właśnie skupione na Jezusie. To nie chodzi o powierzchownych relacji. Powierzchownych relacji to my mamy mnóstwo. Setki czy tysiące, nawet na Instagramach i innych, ale też w ogóle po prostu poznaliśmy wiele ludzi albo, nie wiem, jesteśmy w gronie znajomych, pracujemy w wielkiej firmie, czy chodzimy na pielgrzymki, znamy wiele ludzi powierzchownie, ale chodzi o to, żeby głębokie relacje rozwijać na poziomie właśnie religijnym, żeby Jezus był w centrum tej relacji. Wtedy rzeczywiście można pogłębiać, ale trzeba pielęgnować więzi, nie zrywać. Pielęgnować jak najlepiej, jak najwięcej i szczególnie te dobre. Pokonywać strach przed byciem samym. Samotność często wynika z ucieczki od samego siebie. Służyć innym, pomaganie, otwieranie się na potrzeby drugiego człowieka buduje prawdziwe więzi. Buduje prawdziwe więzi. Także budować relacje z Bogiem, szukać głębokich wartości relacji, szukać miłości, przestać szukać miłości w niewłaściwych miejscach. Miłość nie jest towarem do zdobycia, lecz relacją zbudowaną. Zamiast dążyć do jakiegoś natychmiastowego spełnienia, warto uczyć się cierpliwości i dojrzałości w relacji. Angażować się w życie wspólnoty. Nauczyć się akceptować samotność.
Samotność nie musi być przekleństwem. Czas spędzony w ciszy może być szansą na refleksję, rozwoju duchowego i lepsze poznanie siebie. Także ja nie mówię to takim tonem, żeby kogoś pouczać. Może to tak brzmieć, bo czasem taki jest ton. Natomiast jest to bardziej, żeby pewne rzeczy zrozumieć. I może czasem, żeby właśnie wyjść z jakiejś takiego marazmu, czy właśnie smutku tego robienia z siebie ofiary, że jest się samemu. To nie jest tędy droga dla chrześcijanina. Jak jest się samemu, to nie znaczy, że Bóg o tobie zapomniał. Czy jesteś ofiarą czyjąś czy kogoś. Nie. Czasem jest osoba pozostawiona przez drugą osobę. Czasem w małżeństwie się to zdarza, czy żona zostawiła męża, czy męża. To w każdej tej sytuacji można się odnaleźć. Można i trzeba się odnaleźć. Inaczej człowiek działa tak, jakby Boga nie było. Jakby nie miał z nim relacji, jakby o nim zapomniał, a Bóg jest, chce mieć relacji, kocha człowieka, szuka go zawsze i chce, żebyśmy zrobili dokładnie to samo. Pozdrawiam serdecznie, szczęść Boże i zapraszam na następny odcinek.